O i teraz właśnie ostatnia rzecz właściwie, jaką będziemy robić, czyli założenie w tej kolejności tłoka, cylindra i później głowicy. No, jest głowica ostatecznie. Tak mniej więcej to wszystko oczywiście będzie wyglądało. Zanim tutaj zacznę ten tłok zakładać, ja sobie tutaj w strzykawce troszeczkę mam miksolu na tak zwany pierwszy rozruch, żeby tutaj zbyt sucho ten silnik nie miał. Tutaj sobie po kropelce strzyknę. No, trochę nawet za dużo tego mi tu poleciało. To w gruncie rzeczy nie ma co przesadzać też z tym. Posmaruję też tutaj to miejsce, gdzie tłok razem z pierścieniami, które ja tam już sobie założyłem w międzyczasie, będzie pracował w gładzi cylindra. No więc tak, sworzeń już wyciągnięty z zamrażalnika, żeby łatwiej wszedł tutaj w ten tłok. Jedyna rzecz, której teraz dokładnie trzeba pilnować, to odpowiednie ustawienie tego tłoka, czyli tą strzałką w kierunku wydechu. Powinno to, mam nadzieję, w miarę bez problemu tutaj przejść na drugą stronę. No, się okazało, że z drugiej strony trochę łatwiej to będzie chyba wchodziło. Okej. Zasadniczo jest już na miejscu. Się upewnię tylko, czy... A, jeszcze tutaj trzeba będzie go dopchnąć troszeczkę. Lepiej jakimś drewnianym przyrządem. O, o, i chyba przesadziłem z tym popchnięciem. O, dobrze, myślę, że to jest teraz na środku. Tak, jest sworzeń idealnie na środku. I teraz pozostanie tylko go tutaj zabezpieczyć z jednej i drugiej strony takimi zawleczkami. Zresztą kiedyś wspomniałem, że w oryginale to były tutaj takie miniaturki pierścieni Segera zakładane. No ale ponieważ w tych zestawach teraz dają nam coś takiego, to myślę, że to równie dobrze spełni swoją funkcję.
O, tam sobie w rowek wskoczyło jedno. To samo zrobimy z tym drugim po drugiej stronie. O. Widziałem, jakiś paproch tam się zapodział. Ojej, żeby to gdzieś nie uciekło. O, skoczyło chyba. Tak, siedzi w rowku. A więc tłok założony. Kolejna rzecz, cylinder. Teraz tak, najpierw uszczelka i kolejny raz ja tu znowu nie będę bawił się w silikon. Jeśli jest to naprawdę dobrej jakości uszczelka klingerytowa, nie z kartonu cięta, ona naprawdę po dociągnięciu prawidłowym cylindra będzie zapewniała wystarczającą szczelność. Muszę wycelować sobie pierścieniami na te zamki. Najpierw jeden, potem drugi. O, jeden już skoczył. Teraz kolejny. Chyba sobie tutaj tak zablokuję ten tłok, to będzie wygodniej. Pierścień jest już na swoim miejscu. O, dobra. Skoczyło. Teraz z kolei no sobie tutaj uniosę i cylinder wszedł elegancko na tłok. I teraz przytrzymując magneto, nasuniemy go do samego dołu. A jeszcze tylko powiem może w międzyczasie, dlaczego jeszcze nie dałem tego silikonu tutaj. Ano dlatego, że później dociągając, on gdzieś tam w tych kanałach płuczących yy, rozchodzi się na boki i powstają tam jakieś niepotrzebne zaburzenia w pracy silnika.
O, jest. Jeszcze też y, troszeczkę sobie tutaj dałem tak, jak to już wspomniałem wcześniej, na taki tak zwany wstępny rozruch kapkę oleju między te pierścienie a gładź cylindra. O, dobra, tyle go mniej więcej zostawimy. Yy, I tutaj już przyjdzie uszczelka i głowica. Teraz tak, mam tutaj dwie uszczelki w sumie do wyboru. Jedna to była razem w komplecie z cylindrem, z, z, ten, z tym almotowskim cylindrem, a druga to razem w komplecie z uszczelkami do całego silnika. I tak sobie myślę, że to wygląda mi na miedź, że ta uszczelka no tutaj w komplecie była właśnie z cylindrem, tak jak mówię, ma to uszczelnienie miedziane, więc to, to nie jestem w stanie zidentyfikować, co to jest za metal. W każdym razie miedź tutaj, wydaje mi się, że lepiej to uszczelni, jak się dobrze to dociągnie i zostanie tutaj ten element spłaszczony, więc stawiam na to. Czyli tak, teraz głowica. Ja to sprawdzę. No dobra. Zanim to zacznę jeszcze przykręcać, przyjdą tu raz, dwa, trzy, cztery szpilki tak zwane. Teraz tak, one są już tutaj wkręcone, że na tym etapie już należy zadbać też o to, żeby te szpileczki wszystkie były mocno dobrze wkręcone w karter silnika. To, to nie tak, że głowicą sobie to dociągniemy i to się będzie trzymało. A najprościej to zrobić metodą dwóch nakrętek skontrowanych. Czyli tak, dwie dziesiątki będą potrzebne. Robimy sobie coś takiego. Kontrujemy te nakrętki i później ta szpileczka elegancko się tutaj wkręci. I za chwilę wrócę, jak będę miał już wszystkie podokręcane. No i to już jest <clears throat> w ten sposób, o którym mówiłem, przygotowane te cztery szpileczki. Uszczelka nałożona i ostatnia rzecz to przykręcenie głowicy. Ok, będzie tam się dobrze trzymać, więc tak, cztery podkładki tutaj pójdą na to. Ok. I po śrubce.
Troszeczkę trudno tutaj między tymi żeberkami faktycznie te śrubki poprzykręcać. Właściwie to sam początek jest trudny, bo później to już bardzo łatwo idzie. A i tu ostatnia. Teraz tak. Ważną rzeczą jest, żeby te śruby dociągając, przykręcać zawsze na krzyż, czyli w ten sposób. Jedna, druga, trzecia, czwarta. Jedna, druga, trzecia, czwarta. I stopniowo po trochę. Tylko trochę oporu się tu poczuje, to bierzemy się z powrotem za następną.
No i te śruby są już dociągnięte i gotowe. Jedyna jeszcze rzecz, właściwie no to gaźnik można będzie sobie tutaj przyczepić.